Witam wszystkich. To ruszamy bez względu na warunki atmosferyczne, które nie są najlepsze, zimno. Mam nadzieję, że to jest taka przejściowa sytuacja i raz, dwa, minuta 8 to stopnieje, bo ja nie lubię takich opadów. Blokuje mnie to pracę. Dobra, jedziemy z tematem. Tu są śruby takie zatwardziałe, więc to musimy przycisk. Nie ma co się tutaj szczypać w pipę. Sowa w łeb. Tyle. O, trzyma ten sukinkot, ten łożysko. O, cyk, cyk. Wirnik, cyk. Wirnik, cyk. Cewka, cyk. O, jak ją tu się wyjmuje? Jak to jak? Młotkiem. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Powinno wyleźć. Jakaś inna budowa. Panie. To powinno się zesunąć tu. A tam. Ciort z nią tam.
Nie będziemy tu się motać. W tym fachu prostota i szybkość się liczy. O, pykuś, pykuś. Nie, inaczej była skonstruowana. Myślałem, że to wylizie. Nie wyszłoby na pewno. O, ważne, że jest miedziucha, a nie oszukańcze jakieś wynalazki. Hu, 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 hu. O. O. Już jak takie temperatura jest, to u mnie ręce nie pracują tak jak potrzeba, bo ja miałem kiedyś przemrożone. I no niestety nie jest to komfortowa sytuacja dla mnie. Tu jeszcze obetniemy. Gdzie to jest? Tu. O. Tu takie zmiotki jeszcze. Wszystko musi pójść do gołąbkowej skarbonki, żeby było wiadomo, ile z tego wyszło. Sam gołąbek jest ciekawy. O. I do skarboneczki. O. Hop, hop. Dobra, jedno załatwione. To do... O, można tu otworzyć. To do metalu. Do metalu. Ten do topienia. To jest aluminium. Będziemy to oczyszczać zaraz. To też aluminium. O kurde, się tu zaczepiłem. Gdzie mój śrubokręcik, panie? Aha. Aha. Jedna wyszła, druga nie. O. Ale nie szkodzi. My ją zaraz wykręcimy inaczej. Muszę tu dostęp sobie robić. O.
A jeszcze jest inna metoda. Nacinamy na płaski śrubokręt. I próbujemy płaskim. O, sukinkot. Oporna. No nic, trzeba będzie. W ogóle to jest metal, czy to jest aluminium? Tu jest aluminium. To jednak ją trzeba wykręcić uniwersalnym śrubokrętem. O. Ta. Ma za duży śrubokręt. O, proszę bardzo, i wychodzi. Nie go kijem, to go pałką, panie. O, tu jeszcze zostało łożysko do wyjęcia. Niestety stalowe. O. I ta blaszka. O. Tu jest jeszcze coś. Nie, to już jest czyste aluminium. No. Tutaj też musimy to powykręcać. O. To już idzie łatwiutko. Ale to śruba długa. Na końcówce słabo idzie, bo jest może sklepana. Hop, cyk. Tu też.
Hop, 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 hop. W poniedziałek będę jechał na złomowiec. Bo ja zawsze jeżdżę w poniedziałki, jak żona do ZUS-u jeździ, to tam obok mam złomowiec, to już, żeby koszty nie generować, to już tak se robię, żeby za jednym zamachem. Tu jeszcze łożysko. O. I blaszka. O. Blaszka, łożysko i czyste aluminium. O. To blacha? Blacha. Plastik, plastik. Hop. Do wiaderka. Blacha tu. Blacha tu. To też blaszki. To też tam. To co to jest? Aha, to jest do rozłożenia, widzę. To też do rozłożenia. No. A i te dwa też. Hop. To będzie to samo, to weźmiemy się za tego drugiego, żeby coś innego było. Hop, hop, hop. Hop. O. Śrubka jedna, śrubka druga. O. Co to nam dało? Nie chcę wyleźć. A. Trzeba rozłopać go. O. Na łożyskach tu siedzi. No i ten wiatrak tu jeszcze trzymie. O. Tak. I tego tu w tę stronę. Pyk, pyk, pyk. Tak, teraz to jest na ampulach jakiś, kurde. O, panie. Która to będzie? Niech ja zobaczę tę śrubę.
A będzie chyba to. Chyba. Za duże. Za duże, za duże. Może to da radę? Też za duże. O, panie. A to? O, to będzie jak w sam raz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tak. O, tu trzeba śrubkę przytrzymać. Hop. Hop. Tutaj to jest sprawa prosta. O. Cyk, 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 cyk. O. Cyk, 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 cyk. O. Hopa, panie. Tak. Tu tak. Trzeba jeszcze zbić ten plastik. Bo po co on potrzebny? O. I trzeba jeszcze tą. O. Hop. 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 No i hop. To tu dużo chcieć, no. Pięknie schodzi. O, jeszcze ten plastik tu, czego tak nie chciało zejść. O. O. Się burzyło. Z tej strony też takie zadziory są. Chcę przejść z tej, to pójdzie z tamtej. Hop. Hop. Następna miedziucha. No chyba nie macie wątpliwości, że miedziucha.
Miedziucha. Cyk do skarbonki. No. Czyste aluminium. Hopa. Czyste aluminium. Aluminium do wytopu. Jeszcze te trzeba tu. Coś tam jeszcze moje szczypce. Tu nie można jakoś załapać bardziej. O. Dobra. Hu, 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 hu. Gdzie jest ten śrubokręcik? To jest to, to jest to. O. Wyłaź ty. Nie chcę się tu wbić. Poszło trochę, aż tu się zakrzywiło. Dlatego. Dobra, tam będę tutaj kombinował. Nie ma czasu. Nie ma czasu na kombinowanie. O.
Hop. Jedne wychodzą ładnie, drugie się boczą. Ten drut jest taki dosyć mocno przytwierdzony, nie ma jak tam włożyć śrubków. Ale nie chcę go znowu za bardzo przycisnąć, żeby go przeciąć. Chcę go tylko wysunąć. O. Hop. O. Się uwolnił. O. Taki dosyć twardy ten drut. Jakoś tu przyspawany jest do tego. Nie chcę odejść. O, odszedł. Odszedł. O. No ale tu się urwał. O. Proszę bardzo, ile by zostało. Trzeba zawsze sprawdzać. Hop. Do gołąbkowej skarbonki. Hop. Tak. Te śrubki to u mnie zostają, bo to są dobrej twardości. O! Czarne śruby zawsze są dobrej twardości. Nie kupicie takich. Tylko kupcie chińskie dziadostwo. O! To trzeba tu klepnąć. O! O! Po co z plastikami dawać, potem pretensje mają. To jest jakaś pompka tam plastikowa. Plastik, plastik. Zawsze trzeba. O, to jest metal. Jako tako sobie posprzątać, żeby było lepiej robić. Hop, hop, hop. O. Dobra. O, już 20 minut, panie. Opóźniony jestem. Te to są słabe śruby, to niech idą tam. To będzie aluminium jeszcze do wydobycia. Bierzemy się za trzeciego. Ten to jest taki jakiś.
Sfatygowany chyba się nie rozkręci. Będzie go szlifierką potraktować, a może idzie coś. O. Pierwsze koty za płoty. No nigdy bym nie powiedział, tak łatwo pójdzie. Hop, hop, hop. Wirnik do topienia. No patrzcie, i bez szlifierki się obeszło. Hop, hop, hop. Tak, gdzie tu następny ten do odwinięcia jest? O tu. Nieraz sprzęta potrafią zaskoczyć. Nie spodziewał się, tak łatwo pójdzie. <laughs> O. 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 Tu jakiś kondensatorek. O. Jest i tego. O. Tu jeszcze jakieś nitki i do gołąbkowej. Oczywiście miedziucha, nie muszę wam mówić. I do gołąbkowej skarbonki. Poszczególne jakieś niteczki. Jeszcze co tu były przylutowane. O, ale odzysk musi być totalny. Nie ma tam. Się nie chce. O, tu jeszcze jakaś jest jedna.
Gdzie ona tu idzie? A, tu jest przylutowana. O. I teraz tak, to. Tu jeszcze kawałek jest. O. I tu kawałeczek, i tu kawałeczek. O. Wszystko musi być tu ładnie. I to będzie wszystko do gołąbkowej skarbonki. Później będziemy wszystko ważyć. Tak, to tu, to tu, to tu. To plastik, to plastik. Plastik to tu. O, to jest recykling. Każdy do swojego wiadra. O, a tu śruba była. A ja targam. O. Gdzie zielony śrubokręcik? Spadł? Spadł, jak zwykle. O! Hop. Kuleczka stalowa. To stalowe. O. Tu jakieś coś. A to jest jakaś przekładka. Tu kawałek plastiku i czyste aluminium. Jedziemy teraz z drugim. To samo. O. O. Ty nie chce wyjść. Dziady gajaka. O. My tu mu pomożemy. O. Obtłukać z tego i czyste aluminium. O. To dostali, to dostali, to dostali, to dostali, to dostali. To też. No. O. Panie, tu jeszcze nie zauważyłem, że jest miedziucha. O. O. Jakby nie było, to chyba od szczotek. Szczotki wyleciały. O. Dwie sprężynki.
Jeszcze sprawdzę. Miedziucha. Hop. No i taka robota na dzisiaj. No. 27 minut starczy. Do następnego. Życzę wszystkim miłego weekendu. Nara.